W narożniku niebieskim reprezentant klubu Ankos M M A Mateusz Wieczorek.
Jeszcze jedna prośba, albo dobra, nie, spokojnie.
Słuchaj, a ty wiesz, jak się czyta kolegę z Białorusi?
Wiem i ci powiem.
Super.
Bo wczoraj roz, z nim rozmawiałem właśnie.
Okej.
Korowczyk.
Korowczyk.
Tak.
I zaczynamy. Przed nami pierwsza runda z dwóch, które będziemy mieli okazję oglądać w formule M M A. Są to dwie rundy po pięć minut. W narożniku czerwonym mamy zawodnika z Gorlickiego Klubu Sportów Walki Pawła Karpiuka, natomiast w narożniku niebieskim Mateusz Wieczorek reprezentujący Ankos M M A. Mocny low kick ze strony zawodnika z Gorlic. No tutaj warunki fizyczne zdecydowanie lepsze po stronie zawodnika z, z Ankosu M M A. Ale pamiętajmy o tym, że to nie warunki fizyczne walczą, tylko e, oczywiście zawodnicy mocne kolano teraz e, na twarz. Próba zapasów w narożniku. Teraz troszeczkę klinczu, próba sprowadzenia i zaczynamy na środku ringu. Mocno pracuje tutaj. O! O! Wypadł nam <laughs> zawodnik z ringu. No niestety tak to jest w walkach M M A toczonych na ringu. I już walka, walka wróciła nam do stójki. Znowu na środku ringu.
Mocno, mocno statycznie pracuje nam tutaj zawodnik z, z Gorlic. Teraz dobrze zaatakował. Próba zejścia po nogi. Zapięta klamra zapaśnicza i znowu niestety wypadli nam zawodnicy za ring. Sędzia pomaga wstać i walka cofnięta na środek ringu. Mocne zejście teraz. Mocne. O, piękny. Piękne sprowadzenie. Pozycja boczna. I po raz kolejny cofnięta walka na środek ringu. Pozycja boczna. Dobrze słucha tutaj zawodnik z Ankosu swojego narożnika, który podpowiada o biciu kolan w bok przeciwnika. Przejście do dosiadu. Próba wyjścia z tego dosiadu przez zawodnika z Gorlickiego Klubu Sportu Walki, ale no niestety nie może sobie tutaj poradzić z dominacją fizyczną zawodnika z Ankosu M M A, który mocno, mocno tutaj w dosiadzie pracuje i obija swojego rywala, zarabiając punkty.
Cały czas, cały czas mocno obija zawodnik Ankosu M M A Pawła, który no nie radzi sobie w tej pozycji. Niestety nie może znaleźć, nie może znaleźć z niej wyjścia. Ostatnie dziesięć sekund, ostatnie dziesięć sekund to już całkowita dominacja Mateusza Wieczorka z Ankosu M M A i panowie udają się na przerwę. I za dziesięć sekund zacznie nam się druga runda walki pomiędzy Pawłem Karpiukiem, reprezentującym Gorlicki Klub Sportu Walki, a Mateuszem Wieczorkiem, który reprezentuje Ankos M M A. Uwaga, zaczynamy. Wysokim lewym kopnięciem rozpoczyna walkę zawodnik z Ankosu. Próba backfistu niestety nieudana. No zdecydowanie tutaj zawodnik z Gorlickiego Klubu Sportu Walki stara się wyczekać swoją kontrę, trafić przeciwnika na, na jego cios. Pasywnie tutaj rozpoczął tą rundę. Natomiast z drugiej strony Mateusz Wieczorek tro, tro, o, teraz do, trafił dobrym low kickiem. Prawie wyciął swojego przeciwnika, ale dużo, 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 dużo ciosów niestety ląduje w, w powietrze. Kolejne wysokie kopnięcie.
No, kolejne wysokie kopnięcie. Niestety nie widzimy zbyt dużo akcji w tej, w tej walce. Paweł Karpiuk jeszcze tutaj próbuje, próbuje wywalczyć zwycięstwo, ale poszedł świetnie po nogi, praktycznie jak w rugby. Mateusz Wieczorek i sprowadził swojego przeciwnika. Prawdopodobnie zaczniemy na środku ringu od parteru. Tak jest. I uwaga, zaczynamy na środku ringu. Mocno zapięta, mocno zapięta garda zawodnika yy, z narożnika czerwonego. Stara się rozbić tą gardę Mateusz, atakujący, atakując ground and pound, ale zbyt dużo tych ciosów tutaj niestety nie widzimy. Cały czas aktywna, aktywna praca Mateusza. Nie robi, nie robią może te ciosy jakiegoś specjalnie ogromnego wrażenia na Pawle, ale punkty to punkty, a najwidoczniej to chyba one zadecydują o tym, kto tą walkę zwycięży. Wstajemy. Zbyt pasywna praca w parterze. Sędzia postanowił podnieść walkę i zaczynamy znowu w stójce. Kolejny mocny low kick. No tutaj o, świetne wysokie kopnięcie zawodnika z Ankosu. No tutaj myślę, że po pierwszej rundzie i, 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 i oglądając drugą rundę bez, bez, bez żadnego, bez żadnego problemu możemy wskazać tutaj już teraz zwycięzcę. No chyba że Paweł jeszcze na końcówkę tej walki mocno nam się obudzi. Kolejne, kolejne mocne kolano w głowę. Kolejny low kick. No niestety ta runda jest mocno jednostronna. Zawodnik z Gorlickiego Klubu Sportów Walki nie chce zaprezentować się nam tutaj przed swoją publicznością.
Atak na atak. Kolejne ciosy niestety idące w powietrze. Coraz słabsze już kopnięcia. Panowie, obydwoje panowie zmęczeni. Tutaj coraz głośniej krzyczy nam publiczność gorlicka i jeszcze troszeczkę zachęcając pan, panów do, do walki. Niecała minuta pozostała, właśnie usłyszałem z narożnika zawodnika czerwonego, tak. Ostatnie, ostatnie dziesięć sekund, mocno zmęczeni. I jeszcze tutaj wymieniają te ciosy, wymieniają te ciosy i usłyszeliśmy ostateczny gong. Była to walka pomiędzy Pawłem Karpiukiem a Mateuszem Wieczorkiem w kategorii wagowej sześćdziesiąt sześć kilogramów na zasadach M M A, dwie rundy po pięć minut. I tak jak, e, tak jak się spodziewałem, e, walkę wygrywa Mateusz Wieczorek, Ankos M M A.
Pan Andrzej Tomaszewski, mistrz Europy w zapasach.
Pamiątkowe zdjęcie i zaraz przechodzimy do kolejnej walki. A w kolejnej walce zmierzy się Rafał Kosiarski, Powerhouse Skawina kontra